Dobra, tutaj poszło, super. Będzie dobrze. O, dobra, tutaj wszystko trzeba pozakładać. Uhu, to się nagrywa. Siemano, z tej strony Barty. Witam was po naprawdę, ale to naprawdę długiej przerwie, ponieważ nie było mnie ponad pół wakacji, naprawdę jest bardzo długo, ponieważ no odkleiło mnie, odkleiło mnie od YouTube'a. Czyli mój kolega Adrian, nie wiem, czy będzie nagrywać, ale nie wiem teraz, czy będzie jeszcze nagrywać i czy w ogóle, bo mieliśmy na początku, nie na początku, ale trochę wcześniej małą dramę. Eee, no i to tak wyszło po prostu, że naprawdę od tego, no ostatni filmik, który nagrywałem, był ponad, ponad jakby to powiedzieć, no, mi- miesiąc temu, ale mimo to, nie wiem, naprawdę nie było mnie bardzo długo, ja was naprawdę za to przepraszam, bo na pewno pojawi się filmik z Adrianem, z Adrian Games na moim kanale, albo ja będę u niego, nagramy odcinek wspólny, ja z nim, on ze mną. Yy, no i po prostu będzie zabawa. Naprawdę obiecuję wam na słowo, że ja będę nagrywać jeszcze filmiki. Nie wiem to kiedy to będzie, ale będzie to jeszcze w tym miesiącu. Wam naprawdę obiecuję. Yy, Adrian na pewno będzie nagrywać, tylko yy, mam do ciebie, Adrian, krótką informację. Nie podrabiaj miniaturek z internetu. Tak nieładnie. Ale dobra. Yy, na pewno jeszcze będą nagrywane filmiki z konsoli, e, ponieważ no mam takie zamiary. Oraz na komputerze, na P C będą filmiki odgrywane. I no, to w sumie było tyle, co chciałem wam przekazać i Adrian życzę ci dalszej drogi, więc no, do następnego, na razie!